Wiersz Ważenie miłości. Wszystkim ludziom w życiu szczęście się marzy i bardzo często marzą o wielkiej miłości, ale ile dla nich samych miłość waży, bo w tych marzeniach czasem widać brak pewnych spójności. Chcą się zakochać i być kochani, a dla atrakcyjności swej dużo pieniędzy zarabiają. Chcą mieć dobry status i chodzić elegancko ubrani. Ale czy sami siebie wystarczająco kochają? Trudno jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, gdyż człowiek mało się trudni takimi badaniami, ale postaram się odrobić to ważne zadanie i podzielić się moimi spostrzeżeniami. Zasadnicze pytanie to kwestia wyglądu. Większość szuka partnera bliżej niż dalej ideałowi i choć gusta są kwestią indywidualnego poglądu, to czy tej miłości człowiek daje więcej swemu ciału czy portfelowi? Często widać, że stara się chodzić dobrze ubrany, lecz na to, co pod ubraniem, już nie zwraca uwagi. Czyżby bardziej kochał swój portfel forsą wypchany i dzięki temu miał w nosie swój status nadwagi? Przecież wygląd to podstawowy atrybut atrakcyjności u wszystkich istot na naszej planecie. Chyba że ktoś zmienił pogląd i tutaj można mieć wątpliwości, bo zamiast na przykład seksu woli seriale lub go mieć w internecie. Albo chce być spójny z trendem cywilizacji i marzy w relacji o miłości kulinarnej. Lubi korzystać z wynalazków i wspierać interes farmacji, albo sypiać z książką, oddając się sztuce intelektualnej. Poza tym nadwaga to nie tylko kwestia atrakcyjności, lecz przede wszystkim naszego zdrowia i samopoczucia. Ciężar ciała wpływa na status życiowej radości oraz na stan psychiczny i długość życia. Oczywiście nie chcę sprawiać przykrości nikomu, ale kochanie siebie jest łatwiejsze niż forsy zarabianie. Czasem się trzeba tylko najzwyczajniej ustawić do pionu, bo w każdej miłości zawsze chodzi o troskę i staranie. Oczywiście partnera trzeba kochać i to nie ulega wątpliwości. Robić prezenty, szanować i całować, ale sobie tym bardziej nie wolno odbierać miłości, bo każda istota powinna siebie przede wszystkim kochać. Tym bardziej, że nie jest to takie trudne i nie wymaga wcale olimpijskich wyczynów. Oczywiście ciało trzeba karmić, jeśli jest głodne, lecz nadmierny głód to uzależnienie absolutnie nie wymagające milionów. I szukajmy czasem rozwiązań, obserwując otoczenie, chociażby w lesie patrząc na dzikie zwierzęta. Im też moglibyśmy zapewnić dostatnie karmienie, by cała ich populacja, jak u rolnika, była przerośnięta. Warto otwierać się na nowe życia zrozumienie, by naszła nas nowa i naturalna do życia zachęta, gdyż nasza nadwaga to nie tylko nasze cierpienie, ale naszych partnerów, drodzy chłopcy i dziewczęta.